Hej.
No hej, i jak byłeś w aptece, kupiłeś tą niebieską tabletkę?
No mam, byłem.
Ale będziemy się bawić, idę wziąć prysznic, seksowną bieliznę. Ej, a czemu jesteś smutny? Misiek, czemu jesteś smutny?
Maniuś, bo ja chyba będę miał starszą kobitkę, babulkę na sumieniu.
Co? Czemu? Co się stało? Co ty gadasz?
No wiesz, no bo ja kupowałem przy okienku tą niebieską tableteczkę.
No. No.
No, obok mnie przy innym okienku stała, no babulka, starsza babcia.
No. No i?
No i szturcha mnie. I mnie pyta, na co ta niebieska tabletka?
Mhm.
Ja mówię, nie dla babci. Myślałem, że się odczepi. Ale za chwilę znowu mnie szturcha.
Mhm. No i?
Na co ta niebieska tabletka? Ja powiedziałem, no nieważne, nie dla babci. I myślałem, że będzie już spokój definitywny. I co znowu? No na co ta niebieska tabletka? No i ja kurwa nie wytrzymałem. Powiedziałem, no na jebanie. A ona do mnie, a dokładnie nie do mnie, tylko do sprzedającej. To ja poproszę cztery sztuki, bo mnie jebie w karku, krzyżu, w łokciu i w barku. Chyba będzie po niej.